Cześć wszystkim! <clears throat> Dzisiaj nagrywanie z ręki totalnie. Jak właśnie mówiłam wam, że jak się tylko pojawią jajka, to w ogóle będę spamowała i będzie milion zdjęć i filmików. No i zdjęć było, ale z filmikiem jakoś się nie mogłam zebrać, prawdę mówiąc. Jestem trochę przeziębiona, kijowo się <laughs> raczej czuję. Ale maluszki wylazły z jajek. Łącznie było tych jajek 26, z czego wyszło 25 pięknych maluszków. Naprawdę cudowne są. Jedno maleństwo niestety padło wczoraj, więc też zostało skarmione wężowi, no bo szkoda, że tak powiem, marnować mięska, gdzie wąż bardzo chętnie zjadł. Maluszki zaczynają się fajnie wybarwiać. Tego na filmiku nie widać, bo on jakieś dziwne kontrasty tutaj robi. Może mi się uda ustawić to jakoś w programie. W każdym razie małe het Witblitzy dostają fajnych pomarańczowych kolorków. To na pewno z wylinką jeszcze im dojdzie. Dodatkowo oczywiście poza wylinką też się wybarwiają, a same Witblitzy dostają pięknych żółtych kolorów. Transiki to w ogóle mam tylko dwa, ale coraz fajniejsze odcienie. W tamtym roku miałam naprawdę przepiękne malce, proszę spójrzcie na to. No, jaram się niesamowicie, bo to są pierwsze maluchy w tym sezonie. Nie ma ich na razie dużo, co bardzo, bardzo mnie martwi. Ale no mówię, są jajka. Jakiś taki ten sezon w tym roku jest kiepski, bo wiele osób mówi mi, że jajka im też padają. No następne mioty dopiero będą gdzieś, myślę, w połowie czerwca. Wychodzą pierwsze czerwone, później znowu kolejna partia Witblitzów. Z tych maluszków właściwie wszystko zostało już sprzedane. Tak na dobrą sprawę zostało mi może z 2-3 sztuki, które jeszcze mogę z nich sprzedać. Pytacie się pewnie, dlaczego kąpię maluchy, skoro nie zostało to przepisane przez weterynarza, o co też wielokrotnie sama mówiłam. Otóż maluszki dużo łatwiej jest odwodnić niż dorosłe jaszczurki. Do tego sprzątanie w terrarium powinno być częstsze i dokładniejsze, dlatego jak one są u mnie na ręcznikach papierowych i jest ich, jak widzicie, 20, nie wiem, 4 w tym momencie, to sprzątanie w momencie, kiedy one są w terrarium, jest praktycznie niemożliwe. Ich terrarium teraz wygląda tak, wszędzie jest dosłownie syfek, kubki i tak dalej. Dlatego maluszki muszę wyjąć. One się akurat napiją, wody mają dosłownie tyle, że tutaj jej nie ma, tutaj jest, to jest dosłownie pół centymetra, więc się na pewno nie potopią. Ja im nie zostawiam też w terrarium michy z wodą, bo no miałam kilka takich sytuacji, że się, no, maluchy po prostu mi się udusiły, więc wolę takich rzeczy już nie robić. A teraz maluszki sobie tutaj siedzą, piją kiedy chcą, woda jest cieplutka, bo wlałam prosto wrzątek z czajnika. Ona sobie wystygła do odpowiedniej temperatury. Teraz szybciutko sprzątam terrarium i z powrotem wkładam maluszki. Tak jeszcze chciałam dodać, że przez pierwszy tydzień faktycznie one były bardzo słabe. Wyglądały mi naprawdę... Bałam się o ten miod w ogóle cały. Były takie słabiutkie, nie chciały tych główek podnosić, siedziały jak tam siedziały, nie chciały jeść, ale teraz jak widać wszystkie prężnie podnoszą ryjki do góry. Ten próbuje iść, a nie może, przepraszam, zaraz cię stąd wyciągnę. Wszystkie naprawdę bardzo fajnie, silnie wyglądają, bardzo ładnie jedzą, bardzo fajnie biegają, oczywiście uciekają od palca, bo co innego mogą robić w życiu.
No i tak, to by było na tyle na dziś. Cieszę się, że udało mi się nagrać cokolwiek, bo ostatnio po prostu jest tak totalne zero czasu, że aż mi smutno i szkoda, że nie nagrywam, ale jest, bardzo proszę, są to małe maleństwa, są one przepiękne, prześmieszne i jest ich masa. <laughs> Te maluchy wyjeżdżają ode mnie, sorry za palca, te maluchy wyjeżdżają ode mnie gdzieś w okolicach połowy czerwca, będą gotowe na pewno już do wysyłki, do sprzedaży, do odbiorów. No i mówię, następne mioty w połowie czerwca będą się kluły, więc będzie możliwość zakupu, rezerwacji, czegokolwiek. I to by było na tyle. Miło było. Do usłyszenia. Pa, pa. No jednak kłamałam z tym, że skończyłam, bo wcale nie skończyłam. Maluszki przyniosłam do ich terrarium, już jest czyste. Taki lifehack. Maluszkom wzięłam zwykłą plastikową doniczkę, przekroiłam ją na pół, posmarowałam klejem na gorąco, żeby nie ślizgały się. I teraz mają fajne miejsce do wygrzewania tyłka oraz do kryjówki. Naprawdę coś mi ostrości nie chce zbierać. Naprawdę fajny patent. Nie wiem w ogóle jak na to wpadłam, jak na mnie to i tak dużo. Cześć maleństwo, ale jestem piękny. Taki transik cudowny, ale w żółty idzie. Ktoś chyba był tylko jeden trans samiec. Ten, kto będzie miał tego malucha, to trafi na cudo, bo już po tygodniu maluch ma żółte uszy bardzo i kolor cudowny. Jezus, jaram się strasznie nim. W każdym razie tak. Maluchy są w swoim terrarium, dostały żarcie do michy. Teraz jeszcze nie potrafią tak dobrze jeść z michy, dlatego zawsze im tam z 2 razy dziennie sypię tak trochę tych karaczanów. Te, co są, to polują. Oczywiście te, które nie chcą, jedzą z michy albo zjedzą później. I tak to mniej więcej wygląda. I teraz się z wami kończę. Do zobaczenia, pa pa!